Panie Marszałku, Państwo Posłowie, Szanowni Państwo. 12 maja obchodziliśmy 651. rocznicę nadania praw miejskich Ostrołęce. Historia Ostrołęki sięga końca XI wieku, kiedy to na piaszczystej wyspie znajdującej się na wysokości ujścia Omulwi wybudowano gródek obronny. Powstała wokół niego osada zapoczątkowała dzisiejszą Ostrołękę. Najstarszy dokument źródłowy, który mówi o Ostrołęce jako o mieście, pochodzi z 1373 roku i wiąże się z nadaniem przez księcia mazowieckiego Siemowita III wójtostwa w Ostrołęce Świętosławowi Romie. Jako ostrołęczanin oświadczam, że dołożę wszelkich starań na rzecz rozwoju mojego ukochanego subregionu i miasta Ostrołęki. Dziękuję.